Bolesław Leśmian. Pejzaż współczesny. Dzieje się w krwi pożywką podchmielonym czasie. Tak nie można trwać nadal, ale nadal trwa się. A co jutro? Jest wróżka w Paryżu i Pniewie i już wszystkim wiadomo i jeszcze nikt nie wie. A właśnie w kabarecie wśród figlów pośpiechu muchą zdobna łysina trzęsie się od śmiechu. A w sali naprzeciwko grzmi odczyt publiczny. Jak ustalić w niebycie byt ekonomiczny? Ów zbój, co bożym grobkiem obzywa świątynię, we mgle inteligenta już zwęszył po minie. I nie w kość, i nie w duszę lgnącą do bezdroża, lecz uderza w tę minę, co szła na lep noża. W zgrozach izby piwnicznej, śniąc kątem w noc słotną, robot tuli w objęciu dziewkę bezrobotną. I dłonią, jak spiżowym dąsów pod skarmiakiem, zmusza pierś do układów z miłości straszakiem. A w kawiarni kolektyw ze złotym zegarkiem, we fraku posmutniałym od niezgody z karkiem, z burżujką, co się pudrem w pusty zaświat śnieży, tańczy tango dlatego, że mu się należy. Pan minister na balu w gronie dziennikarzy, dbając, by w własnej twarzy było mu do twarzy, z uśmiechem, który pilnie przygotował w domu, twierdzi, że nie odbiera nadziei nikomu. Po smugach od latarni i po srebrnym błocie, ślubując śpiewną grdykę społecznej zgryzocie, poeta na arytmie dwojga skrzydeł chory kroczy w poszukiwaniu znikłej metafory. Słowo się nie spokrewnia z pozasłownym trwaniem. Porównanie się stało tylko porównaniem. Skąpiąc niebu pośmiertnej w głębi jezior maski, chce życie w rodzajowe pokurczyć obrazki. Wyzbyty kłopotliwej skrzydeł tajemnicy, święci swe wyzwolenie z wyżyn na ulicy. A ulica zaledwo, że to on dostrzega i biegnąc w mgłę następną nigdzie nie dobiega. I te sklepy, co w świateł mizdrzą się potopie, i te drzewa, co wiedzą, że tkwią w Europie, i księżyc, co na dachach dolśnił się do czczości, i niebo nad dachami. Niebo bez przyszłości.